Pan poseł Tumanowicz, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy konsultowała pani z kimkolwiek lub zasięgała opinii przed postanowieniem o wyborach prezydenckich piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku?
I to była moja decyzja, ja wiedziałam, jakie są terminy, które mogę ogłosić. To, ta data nie była związana z niczym szczególnym, data dziesiątego maja. Osta- mogłam ją wyznaczyć dwudziestego trzeciego. Jakąś datę musiałam ustalić.
Czyli nie zasięgała pani opinii przed...
Ja myślę, panie przewodniczący, że na pewno rozmawialiśmy w, w swoim gronie o tym, która data, ale decyzję ostateczną podjęłam ja i to była moja propozycja, żeby to był dziesiątego maja.
Tak, ale czy zasięgała pani opinii przed postanowieniem o wyborach prezydenckich?
Ale, ale ma pan na myśli pisemną opinię?
No jakiekolwiek opinie, no ja rozumiem, tutaj są też i ustne brane pod uwagę.
Nie, no to nie, nie, panie przewodniczący, ale do tego mi nie była potrzebna żadna opinia, bo to jest ustawowy, konstytucyjny obowiązek, który też określa czas, w którym marszałek...
Aha. No to, to ustawa, przypominam, pa, pani marszałek zobowiązuje pani do tego, aby zasięgnąć opinii Państwowej Komisji Wyborczej, żeby y, z, załączyć kalendarz wyborczy co do...
Tak, ale to dopiero po ogłoszeniu właśnie terminu, ale, ale nie, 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 panie przewodniczący, termin ustalam ja, potem jest opinia P K W dotycząca kalendarza wyborczego, bo wszystko zależy.
No ale no jednak jest to zasięgnięcie opinii. Tak, ale ja się mówiłem, czy przed postanowieniem.
No tak, no to już... Nie, nie, przed postanowieniem nie, bo to po, orzecz...
Aha. Aha.
Pan ma na myśli moje postanowienie o ogłoszeniu wyniku, o ogłoszeniu terminu.
Tak. Nie, no ja mam... Nie, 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 przepraszam bardzo.
Ogłaszam termin.
To ja mówię o przedpostanowieniem, które zostało ogłoszone, które z, z, zostało zawarte w Dzienniku Ustaw, w Monitorze Polskim.
Nie, termin wyznaczam ja, natomiast zasięgać to jest obowiązek zasięgnięcia opinii P K W, bo ona jest tak, bo ona jest związana z kalendarzem wyborczym, który ustala P K W.
Czyli jedno. Ja, ja wiem, ale ja się pytam.
Tak, tak, tak. Tak.
E, czyli ten kalendarz wyborczy też pani zatwierdziła w postanowieniu, które zostało piątego lutego ogłoszone.
Tak. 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 Tak.
Dobrze. E, czy, a jeśli tak, to kiedy w toku kalendarza wyborczego uznała pani, że wybory w normalnym trybie nie da się przeprowadzić? No, ro, rozumiem, że jest kalendarz wyborczy, który mówi konkretnie o czynnościach, które należy przeprowadzić.
Mhm.
Są daty wyznaczone aż do dziesiątego maja. Są wszystkie te, te, te rzeczy zapisane w pani postanowieniu.
Mhm.
Kiedy zorientowała się pani marszałek, że tych, tego kalendarza wyborczego nie da się spełnić?
Panie przewodniczący, myślę, to nie, to nie tylko ja się zorientowałam, ale wszyscy się zorientowaliśmy, tak, bo się pandemia...
Ale ja się pytam panią.
Już, ale dobrze, no panie przewodniczący, mogę powiedzieć, nie podam panu precyzyjnej daty, albo końcówka marca, początek kwietnia to mogło być.
A z jakiego powodu doszła pani do takich wniosków?
To nie ja doszłam do takich wniosków, wszyscy doszli do takich wniosków, bo pandemia się już rozwijała. Było naprawdę bardzo groźne i były te wypowiedzi mówiące o tym, że należy przenieść termin wyborów na inny termin, ponieważ będzie mieć krew na rękach, koperty, przepraszam, będzie mieć krew na rękach i ludzie będą umierali, jak pójdą na wybory. No to wtedy się zaczęła taka, powiedziałabym, nawet psychoza siana wśród mieszkańców, takie straszenie. To był albo koniec marca, albo początek kwietnia.
Mhm.
A czy brała pani udział w pracach nad zmianami w kalendarzu wyborczym, w którym nie odnajduję terminów dotyczących na przykład przeprowadzania wyborów w trybie wyłącznie korespondencyjnym? Tam nie ma tych terminów co do druku pakietów wyborczych czy, czy jakichkolwiek innych.
Nie, tamtego nie ma. Tamtego nie ma, bo nie może być, bo to jest na razie, to był te, ten kalendarz, o którym pan w tej chwili mówi, nie mógł być zmieniony, ponieważ termin wyborów dziesiątego maja dalej obowiązywał.
No tego nie ma.
Ustawa była...
Ale była pani świadoma, że ta, te ustawy procedowane w Sejmie, ta ustawa jest ingerencją w tenże kalendarz.
Mhm. Tak, ale kalendarz był ustalony, nie można go było zmienić. On był ustalony razem z moim, razem z moim zarządzeniem.
No ale jest ingerencją, tak?
To jest immanentna część zarządzenia, kalendarz wyborczy.
Dokładnie tak. Czy protestowała pani przed ingerencją w zarządzoną przez panią wybory?
Mhm. Czy jeszcze raz?
Czy, czy protestowała pani w ingerencję w kalendarz wyborczy, w którym jest, który jest dołączony do pani postanowienia z piątego lutego?
Czy pro... Nie, bar nie, nie bardzo rozumiem, wobec kogo miałabym protestować, panie przewodniczący.
No nie, no pani wydała jakieś postanowienie. Ja się pytam co do tego, czy pani wobec zmian w tym zakresie protestowała, co do zmian w tymże kalendarzu.
Mam nadzieję, że rozumiem to pytanie. Panie przewodniczący, jeszcze raz powtórzę. Kalendarz obowiązywał łącznie z tym zarządzeniem o wyborach dziesiątego maja. Nic się tutaj na początku kwietnia w tym zakresie nie zmieniało, więc nie mogłam ingerować w to ani protestować, bo nie, nie bardzo rozumiem, jak i wobec kogo. Nie.
No nie, dlatego, bo zostały, no tak jak żeśmy ustalili tutaj, kalendarz wyborczy jest określony.
Ale kalendarz wyborczy, panie przewodniczący, nawet przy zmianach tych ustaw, które były, on nie zmieniał, ustawa nie zmieniała kalendarza wyborczego.
No dobrze, ale w tym kalendarzu wyborczym właśnie nie odnajduję takich zakresów jak te, które, o których tutaj rozmawiamy, czyli trybie wyłącznie korespondencyjnego. Tam są mowa, mowa na przykład o, o terminach, które nie zostały dochowane, na przykład jeśli chodzi o powołanie obwodowych komisji wyborczych. To są rzeczy, które zostały naruszone.
Właśnie dlatego, panie przewodniczący, były te ustawy, które miały to zmienić.
Ja to rozumiem, natomiast pytanie jest co do czego innego.
Nie, no to...
To, to, że jednak mimo wszystko ten kalendarz wyborczy był zmieniany i cała ta ustawa doprowadzała do sytuacji, w której ten kalendarz wyborczy nie mógł zostać wypełniony w takim zakresie, jakim zostało to zakreślone piątego lutego.
Panie przewodniczący, może pan to tak przyjąć, bo kalendarz obowiązywał cały czas, ustawa dopiero co wpłynęła, była procedowana i nie mogła się zmienić. W tym czasie nie, więc na to pytanie mogę odpowiedzieć nie, no nie protestowałam. Nie protestowałam.
Czy często ingerowano w pani postanowienia?
Nikt nie ingerował w moje postanowienia. Nie wiem, co pan ma na myśli, panie przewodniczący.
No właśnie na przykład zmianę kalendarza wyborczego.
Ingerencje w moje... No nie.
To jest pani postanowienie.
Ale tych zmian, ale panie przewodniczący, nie zmieniało się nic w kalendarzu. Jeszcze raz panu powtarzam, nie zmieniało się nic na ten, na ten moment.
Nic?
Ustaw jeszcze nie było.
No ale próba przeprowadzenia tych wyborów w trybie korespondencyjnym, cała, całe procedury dotyczące tego, przygotowanie, czy też, yy, czy też przeprowadzenie.
Były w tej ustawie.
Tutaj wiemy o tym, że to postanowienie to jest tutaj kwestią dyskusyjną, czy, czy, czy myśmy tylko się przygotowywali do tych wyborów, czy, czy, czy je przeprowadzaliśmy w trybie korespondencyjnym. Natomiast jest to ingerencja w uchwalony, w uchwalony e, kalendarz wyborczy z piątego lutego.
Ale to, ale, ale to, panie przewodniczący, było w tych ustawach właśnie, te zmiany wszystkie.
Jest. Mhm.
One, one były w tych ustawach.
No dobrze, ale z, czyli były, były zmiany, tak? No to dlatego się pytam, czy często ingerowano w takie postanowienia pani w, w różnych innych tematach?
Chyba się nie rozumiem, panie przewodniczący.
Mhm.
Powtórzę jeszcze raz i proszę, żeby to zapisać. No nie wiem, albo ja pana nie rozumiem, albo pan mnie nie rozumie. Nikt nie ingerował w zmiany kalendarza. Kalendarz wyborczy został określony raz i stanowił immanentną część mojego zarządzenia. Nic się nie zmieniało, termin wyborów był nadal wyznaczony na dziesiątego maja, a ustawy, które miały być procedowane i miały dokonać szczegółowe, szczegółowego z, m, m, zmiany planu tego, tych wyborów właśnie na korespondencyjne, przewidywał także te zmiany, ale tej ustawy nie mieliśmy, więc nie można było zmienić kalendarza.
No nie były, no wiem, ale i była próba przeprowadzenia tychże, dlatego, bo nawet na bazie tejże ustawy, która, nie, która weszła w życie dopiero tuż przed wyborami, podjęto konkretne działania i konkretne decyzje co do przeprowadzenia tych wyborów. Znaczy były te decyzje, one były jasne, bo przede wszystkim były, były publicznie wiadome. Ja się pytam co do tego, czy często dochodziło do takiej sytuacji, że...
Nie.
Pa...
Nie, no inaczej nie potrafię powiedzieć. Podpowiem prosto, nie, no nie.
Od kiedy pani wiedziała o potrzebie zarządzenia nowych wyborów?
My, myślę, że gdzieś, gdzieś, ja wiem, ósmego czy dziewiątego maja to wiedziałam, że musi, jak się ukaże uchwała komisji P K W, no bo te wybory były nie do przeprowadzenia, się zwracałam do P K W z taką, z prośbą o informację, czy są w stanie dziesiątego maja przeprowadzić wybory. Otrzymałam, to było pismo publiczne, publikowane w mediach, że P K W nie ma takiej możliwości, żeby przeprowadzić wyborów dziesiątego maja, bo myśmy zmieniali jedną z ustaw, właśnie taką zmianę wprowadzana była w jednej z ustaw, że wzory kart, wzór, wzorów kart nie, nie proponuje Państwowa Komisja Wyborcza, więc otrzymałam informację, że to będzie niemożliwe i wiedziałam, że na podstawie tej uchwały będzie możliwość wyznaczenia nowego terminu wyborów.
Jest uchwała Państwowej Komisji Wyborczej, która się powoływała na to, na artykuł dwieście dziewięćdziesiąt trzy, że nie było, że był brak kandydatów, który ten artykuł mówi o tym, że brak, ze względu na brak kandydatów nie przeprowadzono wyborów. Czy on nie stoi w sprzeczności z tym potem orzeczeniem co do tego, znaczy z postanowieniem też Państwowej Komisji Wyborczej do tego, żeby można było uwzględnić kandydatów z poprzednich wyborów, z tych, które tych kandydatów, których trzeba było zgłosić do dwudziestego szóstego marca. Nie ma sprzeczności.
No i to był pewien, to był pewien, nie, no to był pewien proces. No wybory się nie odbyły dziesiątego maja i P K W uznała, że nieodbycie wyborów jest równoznaczne z nie zgłoszeniem się kandydatów do wyborów. Ten proces musiał być zamknięty, nie można go było dalej kontynuować, bo nie było na to.
No ale jeśli jest równoznaczne z brakiem zgłoszenia się kandydatów do wyborów, to dlaczego tychże zgłoszonych kandydatów uznaliśmy potem na, jako zgłoszonych w kolejnych wyborach? No ja
To była nowa procedura, panie przewodniczący, nowe wybory. To musiały się, to musiały się odbyć po prostu nowe wybory, a przy nowych wyborach są, zgłasza się kandydatów.
pytam o sprzeczność.
No to jest na nowo procedura przyjmowana.
Ja pytam też jeszcze, na jakiej podstawie prawnej podjęła Pani postanowienie o wyborach w terminie dwudziestego ósmego czerwca?
No właśnie na tej, o której przed chwileczką powiedziałam.
Bo to jest...
Artykuł, artykuł dwieście dziewięćdziesiąt trzy o ile, albo dwa, paragraf dwa daje mi takie um, uprawnienie. W momencie, kiedy ukaże się uchwała Państwowej Komisji Wyborczej o tym, że nie odbyły wybory, to daje marszałkowi Sejmu czas na wyznaczenie, czy asumpt do tego, żeby wyznaczyć następny termin wyborów.
No bo tutaj nie zostało. Chodzi o to, że tam były no, nadzwyczajne jednak także terminy, których nie, nie ciężko znaleźć w ordynacji e, wyborczej w tym zakresie, więc e, jednak mimo wszystko e, tutaj no, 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 to podstawa prawna jest bardzo istotna. No ale dobrze. E, też...
Artykuł nie, to jest, powtarzam panu, panie przewodniczący, żeby nie być gołosłowną, zaraz panu przytoczę artykuł.
Mhm.
Momencik. Hmm. Artykuł dwieście dziewięćdziesiąt trzy chyba. Czy, czy znajdę teraz? Moment. Postaram się znaleźć, panie przewodniczący, zaraz szybciutko tą podstawę prawną.
Mhm.
Artykuł dwieście dziewięćdziesiąt trzy, paragraf dwa Kodeksu Wyborczego, który stanowi, że marszałek Sejmu ponownie zarządza wybory nie później niż w czternastym dniu od ogłoszenia uchwały przez P K W. To ta podstawa prawna była, panie przewodniczący.
Tak, ale chodzi mi też o to, że, bo, bo został też uchwalony też nowy kalendarz wyborczy, nowy.
Mhm.
I tam on był nadzwyczajny, jeśli te terminy, jeśli chodzi o terminy, które, które były potrzebne.
Panie przewodniczący, wszystko się odbyło, nie, wszystko się odbyło zgodnie z przepisami.
Mhm.
Ja zrobiłam to niezwłocznie. Miałam prawo po czternastu dniach ogłosić, a ogłosiłam to niezwłocznie. Tak, żeby było więcej czasu dla, na, na nowe,
Dobrze, to, to bardziej precyzyjnie o co mi chodzi i do czego zmierzam.
na, na nowe rozstrzygnięcie.
Kto w ogóle zgodził się lub podjął decyzję, proponując procedurę przepisania kandydatów oraz wprowadzenia możliwości ich podmiany?
Że...
To było w ustawie, panie przewodniczący.
Ale no, kto się zgodził na to?
To było w ustawie.
Czy rozumiem, że, rozumiem, że posłowie...
Posłowie przyjęli, panie przewodniczący, posłowie przyjęli.
Dobrze, ale też ktoś jednak jest za, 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 za tą ustawą, tak?
No, panie, mogę odczytać panu, panie przewodniczący, bo to wydruk zrobiłam sobie, jeżeli pan chce precyzyjnie, bo to była ustawa ta ostatnia.
Ją wprowadzał. Dobrze. Pytanie jest także o zgodę polityczną.
Panie przewodniczący, to mogę tylko powiedzieć, to było to głosowanie chyba. Głosowało czterystu pięćdziesięciu ośmiu posłów. Patrzę, kto był przeciw. Przeciw było stu trzydziestu czterech z koalicji, trzech z lewicy. Z Kukiz trzydziestu się wstrzymało.
Bardziej mi zależy naprawdę o, poli- o, o, o tą polityczną część, czyli generalnie kto politycznie, kto politycznie chciał takiej procedury, a nie innej, bo przecież można było równie dobrze przeprowadzić procedurę, w której będą od początku wszyscy kandydaci musieli e, zbierać sto tysięcy podpisów.
Panie przewodniczący, szczegółów tego nie znam, bo rozmowy się pewnie toczyły w bardziej, w bardziej ścisłym...
O to mi chodzi, że
Nie wiem, nie wiem, panie przewodniczący.
nie, bo chodzi, chodzi o to, żeby też opinia publiczna wiedziała, dlaczego o coś takiego pytam, dlatego, bo jednak zrobiono kandydatów dwóch kategorii. Jednych tych, którzy nie musieli zbierać tych podpisów, a inni mogli na przykład dozbierać, bądź też w ogóle zarejestrować nowy komitet wyborczy. Tak zresztą się stało też w, w przypadku pana Trzaskowskiego, natomiast w przypadku pana Witkowskiego z kolei dozbierano te podpisy, więc chodzi mi o to, o, o tą konkretną procedurę. Kto politycznie na to wyraził zgodę, w takim znaczeniu, że, że można było do, doprowadzić do podmiany kandydatów.
Nie wiem, panie przewodniczący, kto pracował nad tą ustawą i takie rozwiązania się znalazły. Nie umiem na to pytanie panu odpowiedzieć.
To ostatnie pytanie mam. Czy prezydium, czy w prezydium Sejmu wśród marszałków z klubu PiS była świadomość, że nieodbycie się w terminie wyborów jest na korzyść środowiska Platformy, samej Kidawy-Błońskiej i Rafała Trzaskowskiego? Czy ta okoliczność była przewidywana lub w jakiś sposób oceniana przez państwa w rozmowach politycznych?
Oceniana była na pewno, bo to było widoczne. No, naj, najsmutniejszy widok to był, jak pani Kidawa-Błońska rezygnowała sama przed salą kolumnową z, z tego, a potem jak mówiła, że wywaliła te wybory i z tego się bardzo cieszy, no to już było mniej sympatyczne, muszę powiedzieć, bo to było takie opadnięcie masek. Komuś zależało na tym, żeby te wybory dziesiątego maja się nie odbyły, a nam naprawdę zależało na tym. Nie mieliśmy w tym żadnego interesu, który byłby niezgodny z konstytucją, wręcz odwrotnie. Zdawaliśmy sobie doskonale, ja również, sprawę z tego, że mamy wyjątkowo trudny czas. Nigdy wcześniej nikt w Polsce się z takimi problemami nie mierzył. Mamy wybory prezydenckie. Pytanie mogłam sobie zadać jedno. Co by było, gdyby, gdyby te sondaże były zupełnie inne, a my byśmy te wybory chcieli, nie chcielibyśmy tych wyborów przeprowadzić dziesiątego maja. Czy potrafimy sobie wyobrazić, ja potrafię sobie wyobrazić taką sytuację, że nie przeprowadzamy tych wyborów dziesiątego maja, A notowania są zupełnie inne niż tutaj pan przewodniczący odczytał. Myślę, panie przewodniczący, a mam prawo tak myśleć, oczywiście nie udowodnimy tego i to są takie nasze dywagacje, ale patrząc na te ataki, które były na nas, mimo że była naprawdę dobra wola, żeby to przeprowadzić, no to mam prawo sądzić, że jednak wtedy byłby taki szum, że łamiemy konstytucję, łamiemy demokrację, że wybory powinny się odbyć dziesiątego maja. Zresztą pan przewodniczący Budka stał dziesiątego maja przed jednym z lokali wyborczych i pytał, dlaczego wybory się nie odbyły.
Dobrze, dziękuję. Ja nie, nie mam więcej pytań.